Poznajemy drzewa. Mamy dąb przypółkowy. Kwiaty, igły i szyszka. Kora, tak? Ale póki nie znamy, to do dębu pasuje każdy kwiat, igła i szyszka. Takie to jest sprytne, że jak nie wiemy, to się nie dowiemy, jakie liście, kwiaty lub korę ma dąb. Takie to jest sprytne. A tutaj to samo. Mamy świerk. No tu akurat jest szyszka modrzewia, ale skąd możemy to wiedzieć? Jaką korę ma świerk? Wiemy, jeśli wiemy. No i tak samo tutaj. Klon, kasztanowiec, grab. No, wiemy jak wiemy.